Taka trochę grobowa atmosfera zapanowała przy tym stole. Ja myślę, że to jest się z czego cieszyć.
Nie, nie, no pan...
<laughs> Panie redaktorze, na pewno trzeba podziękować wyborcom. Niewątpliwie sukces frekwencyjny. My na pewno przy tym stole możemy wyciągać wnioski. My jesteśmy szczęśliwi, strona rządowa mniej. Natomiast trzeba podziękować demokracji, którą zbudowaliśmy przez wiele lat, którą państwo budowali również, bo to jest sukces. My, budując podziały, które od lat widzimy w polityce, walkę polsko-polską, która się odbywa w polskim parlamencie. I teraz jest pytanie, czy z tym walczyć, bo to nie możemy budować nastroju grobowego z punktu widzenia 70% frekwencji.
Panie pośle, bo... Nie, no jesteśmy jeden dzień po wyborach. Trudno, żeby przedstawiciele partii, koalicyjnych, które przegrały wybory de facto, żeby jakoś specjalnie się radowali.
Więc na pewno ja się odniosę do tego pytania pana redaktora co do tego, kim jest Karol Nawrocki z punktu widzenia przynależności.
No.
On nie jest członkiem partii Prawo i Sprawiedliwość, był popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Jednocześnie został prezydentem dlatego, że w dużej mierze poparli go wyborcy innych partii, innych kandydatów, którzy polegli w pierwszej turze, ale mieli świetny wynik. Więc jest to na pewno kandydat, który będzie musiał reprezentować interesy szerzej niż tylko jednej partii politycznej.
Znaczy może powinien.
To jest, będzie musiał, bo jeżeli ja uważam, że to jest, jeżeli
Pytanie, czy będzie. Tak? Wie pan.
To znaczy nasze też interesy.
tak, jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, tak jak pan senator reprezentuje mandat w całym kraju i ja jako poseł również i powinniśmy to robić. Oczywiście mamy swoje agendy polityczne, ale reprezentujemy przede wszystkim Rzeczpospolitą. Ja uważam, że to jest, że to musi być ja uważam, że to musi być kadencja aktywna, że to musi być kadencja z inicjatywami ustawodawczymi.
Takim poziomie troszkę jesteśmy...
Prezydent musi być aktywny legislacyjnie i być może negocjować z obecnym rządem pewne rozwiązania z punktu widzenia przejścia jego ustaw, które obiecywał również wyborcom Konfederacji i innych partii, a jednocześnie na przykład przez to przyjrzeć się budżetowi,
Ale przecież, panie.
żeby nie wetować budżetu z perspektywy obalenia rządu, bo ja jestem bardzo daleki od tego typu myślenia, tylko budować Polskę poprzez to, że jednak do wyborów poszło 10, poszło ponad 20 milionów wyborców z perspektywy dwóch kandydatów, Rafała Trzaskowskiego, Karola Nawrockiego, i nie może być sytuacji, w której te drugie 10 milionów jest lekceważone, więc